Historia nawrócenia Pawła pod Damaszkiem jest nam bardzo dobrze znana, szczególnie ten pierwszy fragment, który mówi o tym, jak Szaweł upada z konia, słyszy słowa Jezusa, który mu mówi o tym, że go prześladuje, i potem o Szawle tracącym wzrok. Ale równie ważnym bohaterem nawrócenia Szawła jest Ananiasz, który mając na początku wątpliwości, idzie do Szawła i mówi mu: bracie, przysyła mnie do ciebie mój Pan, Jezus Chrystus, który pragnie, abyś został przez Niego uzdrowionym. Powiedzenie do kogoś, kto jest prześladowcą, kto jest wrogiem, kto w twoich oczach jest złym człowiekiem, bracie, jest bardzo trudne. Ananiasz miał tą odwagę, będąc posłuszny woli Bożej, powiedzieć do Szawła jeszcze w tym momencie, kiedy Szaweł nie rozpoczął swojej działalności, nie stał się apostołem w takim w pełni tego słowa znaczeniu bracie, było bardzo wymowne. Czy potrafisz do kogoś, kogo uważasz za swojego wroga, albo kto mniema się twoim wrogiem, powiedzieć: bracie, przychodzę do ciebie w imię Jezusa? Jeśli tak potrafisz, to ja bardzo ci gratuluję, bo naprawdę jesteś wtedy uczniem najwyższego Boga.
Dziś najtrudniejsza lekcja o Eucharystii, ponieważ Eucharystia nie tylko ma w nas rodzić głód życia wiecznego, nie tylko ma wzmacniać naszą wiarę, nadzieję i miłość, ale przede wszystkim Eucharystia sama w sobie daje nam życie. W wierze w Chrystusa sakrament to nie jest jedna z opcji, tylko jest to warunek konieczny. I tutaj przed oczami mam obraz ludzi, którzy z różnych powodów życiowych do komunii przystępować nie mogą, choć bardzo tego pragną. I wierzę, że dzięki temu pragnieniu i dzięki budowaniu zażyłej relacji z Bogiem w końcu ich sytuacja zostanie uporządkowana i do stołu Pańskiego będą mogli przystąpić. I tak głębokiego pragnienia życzę nam wszystkim, którzy żadnych przeszkód do przystępowania do sakramentu pokuty i do sakramentu Eucharystii nie mamy. Bo czasem z naszego lenistwa, z różnych powodów rezygnujemy z życia, do którego mamy dostęp na wyciągnięcie ręki. Rezygnujemy z tego daru, którego inni tak bardzo pragną, po prostu, bo nam się nie chce.
Stańwajmy w prawdzie i zamiast śmierci wybierajmy życie. Życie, które przynosi nam sakrament, sakrament Eucharystii, pojednania, każdy z sakramentów, który w swoim życiu otrzymujemy.
Dziękujemy naszym patronom. Bez Was nie moglibyśmy głosić w tej formie.